Historia muzyki polskiej.
Średniowiecze 1320 - 1500 według Katarzyny Morawskiej. Publikacja pod redakcją Stefana Sutkowskiego.
Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Centrum Kultury.
Wiek XIV i XV, nazywany schyłkowym lub późnym średniowieczem, stanowi w historii naszego kraju okres niezwykle ważny. Wówczas to bowiem położono podwaliny pod mocarstwową potęgę polityczną Polski oraz pod myśl nowożytną i nową europejską pozycję kulturową kraju. Po trwającym niemal dwa wieki i zakończonym koronacją Władysława Łokietka w 1320 roku rozbiciu dzielnicowym, świeżo zjednoczone królestwo rozpoczęło swą drogę ku potędze. W 1333 roku na tronie polskim zasiadł zręczny i zapobiegliwy syn Łokietka, Kazimierz zwany Wielkim. Kontynuował on dzieło zjednoczeniowe ojca. Na nim, zmarłym bezpotomnie, wygasła dynastia Piastów. Bezbarwne rządy Ludwika Andegaweńskiego, zwanego również węgierskim, trwały do 1382 roku. Wtedy to jego córka Jadwiga po 2 latach panowania poślubiła księcia litewskiego, Władysława Jagiełłę. To wydarzenie zmieniło zasadniczo bieg historii kraju. Jagiełło zapoczątkował panującą do 1572 roku dynastię, która jak najchlubniej zapisała się w historii, czyniąc z Polski jedną z najpotężniejszych monarchii europejskich. Niejednolity i pełen białych plam obraz życia muzycznego w Polsce XIV i XV wieku wyraźnie kontrastuje z rozwojem nauki i kultury. Rozwój kultury muzycznej nie przebiegał jednolicie w całym kraju. Do najbardziej rozwiniętych ośrodków należał stołeczny Kraków, Poznań, Mazowsze z Płockiem i Warszawą oraz świeżo przyłączony do Polski Lwów. Śląsk wprawdzie nie należał już do Polski, ale powiązany był z nią więzami dynastycznymi, względami kościelno-administracyjnymi i kulturowymi. Problem tradycji w muzycznym życiu Polski tego okresu jest dość złożony. Z jednej strony oddziaływały wpływy obyczajów kościelnych i klasztornych, chorał rzymski. Z drugiej niezwykle żywotne okazały się starsze źródła kulturowe. Należały do nich również i te przed wprowadzeniem chrześcijaństwa. Mimo wysiłków Kościoła zmierzających do zatarcia tych tradycji, niektóre związane z muzyką przetrwały do dziś. Odtworzenie rozwoju życia muzycznego w Polsce XIV i XV stulecia jest dość trudne ze względu na ograniczoną liczbę źródeł. Czy chodziło tu o niewielkie zainteresowanie muzyką nawet wśród osób wykształconych? Muzyka postrzegana jako sztuka użytkowa, służąca zabawie, nabożeństwu lub uroczystości, nie była zapisywana. Taki los spotkał utwory instrumentalne, taneczne oraz różnego rodzaju pieśni. Zapisy dotyczyły głównie muzyki związanej z liturgią.
Poza nurtami tradycyjnymi muzyka polska w XIV, a zwłaszcza w XV wieku reprezentowała style najbardziej w tym czasie awangardowe. Wnosić więc należy, że kompozytorzy polscy musieli być przygotowani do jej rozumienia i tworzenia, a muzycy wykonywania. Kontakty Polski z bliższą i dalszą zagranicą trwały od czasów najdawniejszych. Zmieniało się jednak ich nasilenie i formy. Polska, traktowana początkowo jako mało znane środkowoeuropejskie terytorium, stanowiła dla Europy Zachodniej cel nie zawsze pokojowej ekspansji. Dopiero w wieku XIV zaczyna zyskiwać poważanie i budzić zainteresowanie. W XV stuleciu kontakty Polski z zagranicą stały się bardziej rozwinięte i obejmowały nie tylko warstwy wyższe. Nawiązywanie kontaktów międzynarodowych odbywało się w sposób możliwie najbardziej naturalny. Do Polski przybywali muzycy i inne osoby, które niosły ze sobą idee, a także materialne zasoby repertuaru muzycznego. Przyczyniały się do tego poselstwa, wizyty możnych, wyjazdy rycerzy dla udziału w turniejach, ale również podróże krajoznawcze i kontakty towarzyskie. Największe jednak znaczenie miały podróże na studia uniwersyteckie oraz w celu podejmowania pracy dydaktycznej. Różne reguły rządziły kontaktami Polski z poszczególnymi krajami. Południowo-zachodnia granica z Czechami, Śląskiem i Niemcami prowadziła bez wątpienia w kierunku najważniejszych i najbardziej ożywionych wpływów.
To była droga z Polski na zachód i z zachodu do Polski. Na tym terenie Europy Środkowej powstał krąg kulturowy, który jednoczyła wyraźna wspólnota repertuaru muzycznego, zbliżone zasady organizacji życia muzycznego, szkolnictwa oraz wymienność poszczególnych osób. Niemcy pośredniczyli między Polską a dalszą częścią Europy Zachodniej. Szlaki handlowe stawały się również szlakami kulturowymi. Niemiecka kolonizacja miast polskich wpływała pośrednio na życie muzyczne miast. Wraz z rzemieślnikami przybywali na dwory i do miast muzycy niemieccy. Mieli oni wpływ na nauczanie śpiewu w szkołach miejskich i wykonawstwo muzyczne. Na przykład na dworze w Krakowie przebywało kilku instrumentalistów niemieckich, grupa śpiewaków zaś na dworze kasztelana Nakielskiego. Wydaje się szczególnie ważne, że polskie drukarstwo muzyczne zapoczątkowane zostało przez drukarzy przybyłych z Niemiec. Włosi odwiedzali Polskę bardzo często, przyjeżdżając na studia, szukając mecenasa albo bezpiecznego schronienia. Niektórzy zostawali na stałe. Pisarze i inni artyści byli wręcz zapraszani na dwór królewski. Emigracja włoska do Polski była dość liczna za czasów Kazimierza Wielkiego i później. W okolicach Krakowa osiedlali się Włosi będący prekursorami przemysłu górniczego. Przybywali rzemieślnicy, artyści, budowniczowie, złotnicy oraz kupcy z Genui, Wenecji, Florencji i Bolonii. Mniej informacji zachowało się o związkach muzycznych z Francją, Burgundią i Niderlandami. Trudno dociec, jakimi drogami dotarł do Polski styl organalny szkoły paryskiej. Wiadomo natomiast, że przebywał w Polsce jeden z najwybitniejszych kompozytorów tego okresu, Guillaume de Machaut. Pozostawał on w służbie panującego w Czechach Jana Luksemburskiego i brał udział w wyprawach wojennych na terytorium Polski, Śląska i Litwy.
Quand je suis mis au retour de voir madame, il n'est peine ne dolor que j'aie par ma Dieu, c'est drouet que je l'aime sans blâme de loyal amour. Sa beauté, sa grande douceur d'amoureuse flamme, par souvenir nuit et jour, me prend et enflamme. Dieu c'est doué que je l'aime sans blâme de loyal amour.
Świadectwem znajomości w Polsce muzyki włoskiej, włosko-flamandzkiej szkoły Cicconi oraz francuskiej i burgundzkiej XIV i XV wieku są dwa największe źródła muzyki polskiej z około 1440 roku. Przechowywane w Bibliotece Narodowej w Warszawie i tamtejszej Bibliotece Krasińskich zawierają utwory polskie wzorowane najprawdopodobniej na stylu szkoły burgundzkiej, głównie Dufaya oraz kompozycje Włochów, Niderlandczyków i Francuzów. Nieznane są dziś drogi przenikania tego repertuaru do Polski. Przypuszcza się, że utwory te sprowadzano z Italii lub przez Italię. O związkach muzycznych ze wschodnimi sąsiadami wiadomo bardzo niewiele. Kontakty te stały pod znakiem ekspansji polskiej na wschód, Litwa, Ruś Czerwona. Z jednej strony Polska stanowiła dla Rusi terytorium umożliwiające wyjście na zachód, z drugiej rozwinięta kultura ruska i cerkiewna oddziaływała w Polsce na terenach przygranicznych. Wraz z dworem Jagiełły, a być może nawet wcześniej, za Kazimierza Wielkiego, przybywali do Krakowa muzycy Rusini, cytarzyści, tympaniści oraz bajarze i lirnicy. Na dworze miecznika krakowskiego Mikołaja Serafina działał około 1441 roku muzyk i żongler Rusin Rafał Taraszko. Muzycy wędrowni, ruscy i litewscy, właśnie przez Polskę udawali się na zachód, głównie do Niemiec. Elementy ruskie i bizantyjskie pojawiają się w Polsce w wielu dziedzinach sztuk, w architekturze, malarstwie, literaturze i muzyce. W XIV i XV wieku trwały ożywione wędrówki studentów pomiędzy uniwersytetami w Pradze, Budapeszcie, Krakowie, Wrocławiu oraz w Lipsku i innych miastach niemieckich. W grę wchodziła również częsta wymiana kadry profesorskiej. Dla ogólnej orientacji warto przypomnieć, że w XV wieku przewinęło się przez Uniwersytet Krakowski 2300 studentów węgierskich. Żacy nacji węgierskiej śpiewali w dni świąteczne w Kościele Bożego Ciała. Działało tam też bractwo zwane węgierskim, założone w 1447 roku. Zapewne dzięki wędrującym studentom dotarły do Krakowa z Węgier często trąbione na murach hejnały oraz lokalna węgierska praktyka chorałowa. Uniwersytet Krakowski był głównym miejscem studiów Ślązaków. Studiowali tu i pracowali też liczni Niemcy. Spotykało się studentów z Moraw, Prus, Saksonii, Francji, Burgundii, Niderlandów, Związku Szwajcarskiego, Hiszpanii, Włoch.
Polacy podejmowali studia zagraniczne dość często już w połowie XIV wieku. W XV stuleciu ich liczba znacznie wzrosła. Wielu Polaków studiowało w Pradze od czasu powołania tam uniwersytetu w 1348 roku. Najczęściej ponadto udawali się do Niemiec, głównie do Lipska i Kolonii. Przede wszystkim jednak studiowali w Bolonii, gdzie liczba słuchaczy polskich była szczególnie obszerna. O muzyce polskiej za granicą nie zachowały się z tamtych czasów żadne informacje. Poza studiami polscy muzycy udawali się tam zwyczajnie, na zarobek. Byli też wysyłani jako reprezentanci dworu królewskiego. Grali też za granicą, pozostając w służbie króla. Na przykład pewien śpiewak otrzymał w roku 1389 wynagrodzenie na dworze Albrechta II w Dolnej Bawarii. Te i wiele innych kontaktów zagranicznych Polaków wpływało pozytywnie na obraz kultury w kraju. Coraz częściej też ich obecność w ważnych zagranicznych ośrodkach wskazywać może na rosnący poziom wiedzy.
Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Centrum Kultury. W przygotowaniu Historia Muzyki Polskiej w e-bookach oraz portal internetowy. Więcej informacji na www.nck.pl.